Hej, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Chciałam tylko rozpocząć go, mamy wtorek, ponieważ jutro jadę na zakupy świąteczne w końcu. Jeszcze nic nie mam ogarnięte co do świąt, bo byłam na dłuższy weekend na nartach. Świetnie, bardzo mnie to zrelaksowało też. Wróciłam ze szkoły, napisałam ostatni sprawdzian, więc nie mam już też nauki. Mogę porobić co chcę, czyli poczytać książkę, porysować i ogólnie porobić to, co chcę, w końcu mogę. Ale muszę kupić jeszcze prezenty i na Mikołajki klasowe, które są w piątek i po prostu na Wigilię, bo nic nie mam. Wait, ktoś do mnie dzwoni. Dobra, mogę dokończyć. Jutro od razu po szkole jadę do Katowic, do Galerii Katowickiej, plus też do H M U, zjeść coś. Główny cel to jest Galeria Katowicka na zakupy świąteczne plus zakupy jakieś dla mnie. Wiem, że teraz w H M już są przeceny, nie wiem czy gdzieś jeszcze w sumie, ale na święta nie wiem co ubrać. Wiem, że Wigilia jest u babci, a pierwszy dzień świąt u nas w domu, więc nie wiem, bo wszystko już miałam. Najwyżej się powtórzę, jakby najwyżej trudno. Ale i tak muszę kupić coś na urodziny, bo idę na osiemnastkę po świętach zaraz między jeszcze Sylwestrem a świętami. Ale to myślę, że jedna rzecz na te wszystkie okazje i czy jakiejś rzeczy, co jeszcze potrzebuję, nie do końca. Ale po prostu popatrzeć, co jest po sklepach, by się przydało w sumie. Także no, to będą zakupy dla mnie trochę, bo mam nadzieję, bo jestem bardzo wybredna. I dla moich rodziców, plus, tak jak mówię, na Wigilię klasową, jeśli kupię jutro, a jak nie, to jeszcze najwyżej gdzie indziej pojadę. Co to jeszcze, co rodzicom chcę kupić, to w sumie mogę powiedzieć. Tacie, dzisiaj mamie pokażę takie koszulki, co znalazłam, bo inną znalazłam, ale mój tata nie chce czarnych, a ta była czarna. Ale najwyżej ja sobie ją kupię, bo mi się bardzo podoba. A znalazłam tam jeszcze inne, tylko nie jestem do nich pewna, więc pokażę mamie. Po prostu nie dojdzie już chyba do świąt, na bank raczej, chociaż może raczej nie. Ale to by po świętach dostał. A mamie nie wiem, czy po prostu nie dam pieniędzy, się nie dołożę i jakąś małą rzecz kupić, że nie dawać tak po prostu pieniędzy. Jak nie tą koszulkę tacie, to kupię mu chyba jakąś piżamę, jakby była jakaś taka fajna, weselsza, bo nie mam pomysłu, co kupić. A to w miarę mogłoby być. Do zobaczenia jutro. Ja chciałam tylko powiedzieć, że idę na dworzec i pada, więc zaraz rozchowam parasol. Chciałam powiedzieć właśnie, że, że idziemy zaraz. Mam duże nadzieję, że uda mi się kupić coś. Trzymamy kciuki. Dzień dobry. Witam kolejnego dnia już na wieczór przed moimi zajęciami z rysunku. Za niedługo muszę się zbierać na busa. Natomiast chcę Wam pokazać, co kupiłam wczoraj, ogólnie wczoraj. Nie udało mi się dużo nagrać, bo szczerze zapominałam, nie będę kłamać. Bo jakby pojechałam do Katowic, do Galerii Katowickiej. I najpierw poszłam z przyjaciółką na jarmark, się przejść, zobaczyć. Wypiłam sobie kakałko, I później poszliśmy do H M u obok galerii i udało mi się kupić bluzkę na Wigilię, urodziny, na Sylwestra, na jakieś kluby albo coś na wszystko. Także git na przecenie za osiemnaście złotych tylko. Właśnie, bo nie wiedziałam, czy kupić sobie taką jasną, czy czarną. Moja przyjaciółka była za jasną, ale czarna więcej użytku, użytku, więcej zastosowań. Biała była za dwadzieścia jeden i kurczę, żałuję, że jej nie mam, ale chcę się wybrać na chłopów do kina, więc może jeszcze bym weszła do H M u, czy nie ma. Chciałam i tak jeszcze właśnie iść do jakiegoś Action albo coś po album na zdjęcia, bo potrzebuję z osiemnastki zdjęcia włożyć, a w moim już nie ma tyle miejsca. I był na przykład w Flying Tigerze, ale on nie był z foliem w środku, tylko taki cienki, ale estetycznie mi się podobał. A później w T K Maxie były same brzydkie, więc no, nie kupiłam tego, ale kupiłam tą bluzkę, pokażę wam ją. Więc ona jest na szyję, taka ala satynowa, ale ona nie... Coś mi się włączyło. Nie jest z takiej gładkiej satyny, jakby jeszcze w tym świetle, o tak trochę ma takie jakby wzorki i jest tak do połowy pleców. Coś widać? <laughs> Taka tania była, bo nie myślałam o tym, żeby kupić obie. I później szukałam prezentu dla taty. To było najgorsze po prostu, żeby znaleźć prezent dla taty. Aczkolwiek kupiłam coś, więc wam pokażę. Coś, co, o czym myślałam w sumie. No to więc wyszłam do Terranowy, ale Meski dział był zamknięty, ale kupiłam sobie taką zwykłą białą koszulkę, bo sto procent bawełna, a na przecenie za dwadzieścia złotych, więc wzięłam białe koszulki. Zawsze są u mnie mile widziane, także udany zakup. I pokażę, co tacie kupię. Na początku w ogóle myślałam, czy taką koszulkę do ćwiczeń. Później myślałam, że może spodenki do ćwiczeń, bo mój tata zawsze narzeka, że ma takie, których nie lubi, takich cienkich, więc miałam może spodenki. Później miałam, coś miałam, co już nawet nie pamiętam. Później takie inne koszulki z takiej strony, co znalazłam, sobie chyba tam jakąś kupię, ale no. Później miałam taką figurkę na przykład i w ogóle. A w końcu spodenki w Adidasie kupiłam. Trudno było też znaleźć przez to, że mój tata chciał kolorowe rzeczy, nie chciał ciemnych żadnych. Chciałam piżamę właśnie, ale były ciemne, więc kupiłam spodenki, bo patrzę, że takie pomarańczowo-czerwone. Taki materiał fajny mają, taki elastyczny, takie cięższe są trochę, normalnie mają kieszenie, mój tata właśnie narzeka też, że w tamtych nie ma kieszeni zamykanych. Mam nadzieję, że będą git. Jak coś, to jest dziesięć dni na zwrot, wtedy będę myśleć. Witam ponownie, jest już dwudziesta druga, ja już jestem wykąpana. Chciałam tutaj dokończyć, bo musiałam wtedy skończyć, spóźniła na busa. Teraz się trochę ogarnęłam i nie idę jeszcze spać, bo chcę dzisiaj skończyć trzecią część The Inheritance Games, bo już tam mam niecałe sto stron, więc skończę to, myślę. W każdym bądź razie chciałam dokończyć o tych zakupach wczoraj. Wydaje mi się, że skończyłam na tym, że kupiłam tacie te spodenki. Mam nadzieję, że będą mu pasować, a nie te jak te, co ma z takich cienkich i będzie ich używać i w ogóle. Później poszłyśmy z moją przyjaciółką na jedzenie do Pasibusa, bo już taką ochotę długo na Pasibusa.
I z kuponu bardzo fajna cena. Miałam małe frytki, iced tea i burgera takiego zwykłego za dwadzieścia pięć złotych tylko. Także bardzo tanio wydaje, zwłaszcza że to nie jest taki burger jak w H M, w H M, jak w Macu, ale no też wiadomo, nie jest taki super restauracyjny i smakował ok też, więc no. A później poszłyśmy do Empika, co to nagrałam, taka kolejka była do kasy, masakra. I do Martes Sportu, bo ja na Mikołajki klasowe miałam kolegę i on tak ćwiczy i w ogóle chodzi na siłownię i chciałam białko, ale nie było tego, co chciałam, że tak powiem, więc weszłam do tego Martensu i tam z moją koleżanką, co długo już właśnie na siłownię chodzi i w ogóle jej wysyłam i uznałam y, z nią trochę, że kupię takie witaminy, taki zestaw i takie izotoniki do wody. Jeden taki rabarbar i cytryna, a jeden pomarańczy taki zwyklejszy, a później poszłyśmy do T K Maxa i ja nigdy nie zwracałam uwagi na książki w T K Maxie i bym nie zwróciła, jakby nie moja przyjaciółka, bo ona coś mi gadała, że ostatnio jakoś tam widziała. I mówię, dobra, ja sobie zobaczę i patrzę. Okładkę kojarzyłam właśnie tą autorkę z innej książki, ale styl okładki i patrzę za dwadzieścia cztery złote. Patrzę po angielsku, po angielsku za dwadzieścia cztery złote, więc kupiłam. Oczywiście, że tak. To jest jakby druga część trochę takiej granatowej od tej autorki, ja nie mam pojęcia, jak się nazywa, nie czytałam, ale jak czytałam na necie, to może też być jako po prostu tak czytana. O, ta książka, ale sobie ją kupię po angielsku i myślę, że najpierw właśnie tą przeczytam, a później tą. Ale opinie też ma właśnie git, dosyć w ogóle, a dwadzieścia cztery złote. Książkę po angielsku to mega tanio sobie, więc się bardzo zdziwiłam i kupiłam. Także to były zakupy moje. Dużo rzeczy kupiłam jak na mnie, bo ja tak nie kupuję, jestem wymagająca dosyć i mi się mało co podoba. Zwykle jak chodzę na zakupy, kupiłam no dużo i teraz wam pokażę, co dostałam już na rysunku we wtorek, nie dzisiaj. Dostałam, można było sobie wybrać co. Wybrałam taki domek i Ferrero Rocher. Zastanawiałam się, czy Lindorkę, czy Ferrero, ale Lindorki mam w domu, więc wzięłam Ferrero. I na choinkę będzie mi pasować. Bardzo fajnie. I do tego mieliśmy losowanie. I ja w sumie miałam takie, że mogłabym wygrać, byłoby spoko, wiadomo, ale ja, mm, czy wygrał i w ogóle było dużo osób. I losowaliśmy. I pierwsza zostałam wylosowana. I później jak w worku co wylosować, to wylosowałam pędzle. I takie mega pędzle z takim brokatem. Jakby ja nie maluję, nie wiem, czy nie muszę zacząć. Ale przynajmniej dostałam inspirację, żeby coś pomalować, bo ostatni raz chyba przed wakacjami albo na początku wakacji malowałam. I jeszcze takie, że to nie jest cudowne. To jest cudowne moim zdaniem. Ja się mogę bawić tym godzinami po prostu. Piękne.
I od mojej przyjaciółki z jej wyjazdu dostałam gumkę do gumowania z Malagi i z Budapesztu. Dostałam to akurat na moje życzenie maseczki z Balei i płatki pod oczy i dosłownie te same kupiła, co robiliśmy razem. Także bardzo fajnie, bo one były fajne, takie brokatowe i w ogóle. Także zrobię sobie jakąś spa trochę bardziej, przy movie night może albo coś. I dostałam jeszcze notes. Już mam prezenty świąteczne jakieś. Cudownie. A jutro jeszcze dostanę kolejny. Zażyczyłam sobie Lego takie małe z Creator. Chyba tak to się nazywało, bo ja dawno nie kupowałam Lego, strasznie dawno. A tak to ja układałam na przykład z Friendsów, tam stoi Grand Hotel. Pamiętam, że jak byłam mała, to oszczędzałam pieniądze, żeby sobie go kupić. Także no, i mam dużo Lego, ale właśnie kolega mnie zainspirował, bo on bardzo lubi Lego. I mówię, to znajdę jakieś to do pięć dych też Lego. I znalazłam za czterdzieści trzy złote, także mam nadzieję, że je dostanę, bo je dałam na listę. Jak będę sobie układać, będę się bawić i będzie super. Także no, za chwilę Wigilia, bo jest czwartek, a w niedzielę jest Wigilia. Jeszcze nic nie mam w pokoju ogarniętego. Miałam dzisiaj przebrać pościel, a jednak to zrobię jutro. Wszystko jutro zrobię. Choinkę, u-, nie wiem, czekaj. Na siedemnastą mam matmę, więc nie wiem, czy mi się wszystko uda. Bo jeszcze to zedytować jutro muszę i wrzucić, ale będzie okej. To może wszystko już też ogarnę wieczorem, a w sobotę będę znowu edytować. Także teraz nie było filmu, ale były dwa pod rząd filmy, także całkiem okej. <laughs> Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że to tak wyjdzie. Cześć!